Hej, z tej strony Karolina, witam Cię w kolejnym wideo na moim kanale. Dzisiaj opowiem Ci o czasowniku haber, jak odmieniamy go w czasie teraźniejszym i kiedy go zastosujemy. No to co? Lecimy z tematem. Czasownik haber to czasownik nieregularny, służący do mówienia o istnieniu lub nieistnieniu rzeczy lub osób. Ma tylko jedną formę w czasie teraźniejszym – hay. Słyszę, że wielu z Was odetchnęło z ulgą. Forma hay funkcjonuje jako trzecia osoba liczby pojedynczej lub mnogiej i znajduje się w zdaniu zawsze przed rzeczownikiem, do którego się odnosi. Po czasowniku hay często występują słowa określające ilość, na przykład liczebniki lub zaimki nieokreślone, czyli mucho, mucha, muchos, muchas, poco, poca, pocos, pocas, bastante lub bastantes. Na przykład hay tres libros en la mesa. Na stole znajdują się trzy książki. Hay muchos libros en la mesa. Na stole znajduje się wiele książek. Rzeczownik określający osobę lub rzecz, o której istnieniu mówimy, jest poprzedzony rodzajnikiem nieokreślonym un, una, unos lub unas. Na przykład hay una mesa en el salón. W salonie znajduje się stół. Rodzajnik pomija się, gdy rzeczownik, do którego się odnosi czasownik haber, występuje w liczbie mnogiej lub prze, gdy przed czasownikiem pojawia się przeczenie no. Na przykład en la clase hay sillas y mesas. W klasie są krzesła i stoły. En la clase no hay ordenador. W klasie nie ma komputera. Jeżeli podobało Ci się to wideo, uważasz, że jest wartościowe, to zasubskrybuj mój kanał.